Wampiriada to jest zbiórka krwi organizowana kilka razy do roku na terenie Politechniki Wrocławskiej. Właściwie organizujemy to razem z RCKiK i zbieramy krew od chętnych studentów i nie tylko wszystkich osób, które przyjdą tutaj do C-13, piętro drugie, sala 2.17. I każdy może oddać krew, niezależnie od tego, ile ma lat, musi tylko spełniać tam podstawowe wymagania, które przekaże mu lekarz na początku.
Daję krew już trzeci raz. Akcja tutaj Wampiriada po raz drugi, wcześniej raz pijawka. No, to nie jest nic strasznego, wystarczy rano przyjść, zjeść sobie lekkie śniadanie, uzupełnić płyny, no i samopoczucie, żeby było dobre.
Po oddaniu krwi dostajemy koszulkę, to jest takie jakby, no u nas jest to specyficzne, że my dajemy koszulki, a nie po prostu same jakieś bony.
Naprawdę jest fajnie, jest bardzo sympatyczna atmosfera, jest miło, mamy dobre prezenty, naprawdę fantastycznych sponsorów. Zapraszamy.
Krew jest potrzebna, więc no, myślę, że warto czasami przyjść się podzielić.